Dzień dobry kochani, słuchajcie, dzisiaj e, mój ulubiony typ odcinka, spacer po ogrodzie. Chciałam Wam pokazać, co się zmieniło przez te ostatnie parę dni. E, bardzo się cieszę, że Was mam, że to oglądacie, bo w mojej rodzinie nie za bardzo to <laughs> kogoś interesuje i nie mam do kogo pogadać o tych moich roślinach, e, więc cieszę się, że mogę to robić z Wami. No to co, słuchajcie, zaczynamy. Musieliśmy zacząć od tej rabaty, po prostu nie mogło być inaczej, ponieważ otworzyły się już dwa rododendrony. I powiem Wam, że jest, jest grubo, jest pięknie. Jakoś chodźcie, podejdziemy bliżej. Z tego, co Szymon próbował namierzać w internecie, jest to odmiana Królowa Jadwiga. I powiem Wam, że jest naprawdę przepiękna. Ja jakoś nigdy się nie pasjonowałam rododendronami i nie zdawałam sobie sprawy, jak te kwiaty wyglądają z bliska. Chyba też nie wszystkie, ale ta, po prostu te kwiaty wyglądają jak malutkie lilie, które się stykają ze sobą bokami, więc no, jest, widok jest przepiękny. Ogólnie powiem Wam, że te rododendrony coraz bardziej jakoś mnie kupują z każdym dniem. Bardzo je pokochałam. Chyba gdzieś geny mojej mamy <laughs> we mnie wyszły, bo to zawsze były jej ulubione kwiaty. Na mnie nie robiły wrażenia, ale tutaj odkąd mieszkam i je mam, to powiem Wam, że jest super. Widzę też, że pojawiły się już nowe pędy. Bardzo mnie to cieszy. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że się bardzo fajnie z tymi rododendronami rozumiem. Tfu, tfu, tfu. One były takie leciuśko zabiedzone, jak tu przyjechaliśmy. Szymon się o nie martwił, ale ja bardzo o nie dbam. I co chwila tu im podsypię trochę ziemi kwaśnej, takiej do borówek. Tu im troszeczkę popiołu z ogniska, tu trochę kory nowej, tu trochę trocin po Szymona zabawach z pilarką. I no też bardzo często je podlewam. Wiem, że u Was ten problem suszy również występuje, bo mi piszecie na Instagramie. W ogóle zapraszam, wpadajcie też na nasz Instagram Parantela. I wiem, że u Was też jest ten problem. U nas nie padało trzy tygodnie, więc no, musiałam się tu sporo z konewką nalatać. Generalnie starszych roślin nie podlewam oczywiście, ani drzew, ani krzewów. Dochodzę do wniosku, że radzą sobie same i faktycznie tak jest. Podlewam głównie swoje młodziutkie nasadzenia.
Ale te rododendrony zawsze podlewam. I taka, wiecie, to dosypywanie im tam czegoś i to podlewanie i to, że tutaj jest taka ziemia, gdzie naprawdę się przekompostowało mnóstwo kory, liści. One mają tutaj taką bardzo organiczną tą ziemię, taką ściółkową, leśną i wyglądają naprawdę coraz lepiej. No i bardzo mnie cieszą też te przyrosty. Jeszcze wczoraj ich nie było, to tempo jest niesamowite. Ogólnie ta rabata uważam, że pięknieje z każdą chwilą. Powojniki szaleją. Jest tutaj, już Wam pokazywałam ostatnio, dwie odmiany z grupy Atragene, kwitnąca na niebiesko i na różowo. Obie się już pięknie otworzyły. Drugi rododendron też już zaczyna show. Tutaj posadziłam swoją pierwszą w życiu dalię. Ona jeszcze nie wzeszła, bo dosłownie ją chyba wczoraj czy przedwczoraj wsadziłam, ale mam nadzieję, że będzie sobie rosła, więc jeszcze będzie tutaj dalia. Te atragenki jakoś mi się podobają najbardziej jak na razie. Zawsze kochałam te powojniki o wielkich kwiatach, ale te, jakie posadziłam, to skradły moje serce totalnie. Możecie jeszcze je kupić u nas w sklepie parantela sklep kropka p l. W ogóle zaglądajcie tam, bo tam i starocie się pojawiają, i troszkę roślin, i różne przedmioty do domu i do ogrodu. Ta odmiana powojnika to Beautiful Bright, ona też jest u nas w sklepie. Muszę już troszkę podwiązać, bo nie nadążam za nimi, ale zobaczcie, jaki tu się szykuje kwiat. Właśnie ta odmiana jest znana z tego, że ma bardzo duże te kwiaty, no i ten faktycznie już nie mogę się doczekać, aż się otworzy, bo widać po nim, że będzie naprawdę gigantyczny. A powojniczki też na razie sobie dobrze radzą. Tfu, tfu, tfu. Zobaczymy, jak to będzie w lecie, czy będziemy mieć problem z tym uwiądem, czy nie. No i tutaj nasz ostatni zakup ze sklepu ze starociami. Możecie sobie też obejrzeć, dopiero co wrzuciliśmy filmik z wizyty z tego sklepu, to jest chyba jeden film wcześniej. I tam sobie wypatrzyłam to poidełko dla ptaszków. No powiem Wam, że już były pierwsze kąpiele, już tutaj wróble szalały i właśnie nie tylko piły, ale też się myły w, w tym poidełku. Tak jak Wam wspominałam ostatnio, wysadziłam, posiałam sobie też nasturcję na tej rabacie, no i ładnie wychodzą. Także jest ich tutaj sporo, będą tworzyć taki ładny froncik na tej rabacie. Jak na razie tfu, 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 nie mamy problemu z ćmą bukszpanową, co bardzo mnie cieszy. Zobaczcie, kuleczki sobie rosną, sprawdzam je regularnie, ale na razie nic się złego nie dzieje. Mają bardzo ładne już e, przyrosty, więc zobaczymy. Ogólnie jeśli chodzi o szkodniki w ogrodzie, e, jestem na razie zadowolona. Było najwięcej mszyc na różach, które są przy domu, na ścianie i na kalinie, i troszeczkę żeśmy opryskali olejem rycynowym, który jest naturalnym środkiem.
I to było jeden raz, dosłownie tylko te parę takich najbardziej zaatakowanych roślin. I to wszystko. I w tej chwili widzę, że już ten, te, tych mszyc jest o wiele mniej i przyleciały już też biedronki, także jakoś sobie rośliny same radzą. Widzę, że męczą trochę jabłoń, a ma troszeczkę skarlałe liście, ale stwierdzam, że nie będę po prostu na każde skinienie mszycy lecieć. Niech sobie rośliny same troszkę poradzą. Takie duże drzewo, myślę, że sobie da z tym radę. I kolejna generacja liści wyjdzie już ładna. Tak zresztą w sumie zdarzyło się na kalinie, że pierwsze liście były właśnie takie brzydkie, powykręcane, a kolejne już wychodziły ładne. Z innych szkodników to troszkę mam popodgryzane hortensje pnące i przywarki, ale też nic nie pryskam. Myślę sobie, że to jest jakiś tam etap tylko rozwoju danego czorta i naje się, naje, pójdzie dalej. Takich zniszczeń nie ma, żebym jakoś bardzo e, musiała się tym martwić. Dorosną, polecą i będzie spokój. Piękna jest również wierzba przy oranżerii. To jest jedna z tych roślin w ogrodzie, które robią cały klimat i cały krajobraz tutaj. Ona jest takim, wiecie, wyznacznikiem. No jest tak tutaj doskonale wkomponowana, zawsze widać ją z oranżerii, no jest takim, takim ważnym miejscem w ogrodzie, no i wygląda pięknie. Chociaż oczywiście, co robi? Śmieci tymi swoimi <laughs> kotkami, ale trudno. Tutaj nade mną możecie zobaczyć, jaką Szymon zrobił kapliczkę. Pokazywaliśmy Wam też w tym ostatnim filmie ze staroci właśnie, jak wybrał sobie takiego, taką płaskorzeźbę Jezusa i teraz dorobił mu daszek z brzozy i powiesił na tym pięknym, wielkim orzechu. Z drugiej strony orzecha jest jeszcze taka druga, taka, taka bardzo fajna, pozioma, gruba gałąź. Tam planujemy powiesić huśtawkę dla Haneczki, bo nas bardzo prosiła. No więc orzech będzie takim, no też nie dość, że jest piękny, nie dość, że daje bardzo dużo orzechów, dopiero niedawno skończyliśmy jeść cały zapas, no to, to jeszcze będzie tutaj takim też często odwiedzanym punktem. Tutaj taki mój pomysł śmieszny. Znalazłam jakiś taki kawałek siatki plastikowej w, w piwniczce, w ziemiance. No i za pomocą trytek obwinęłam nim drzewo i podsadziłam powojnikiem i się tutaj będzie wspinał, zarośnie pień, bardzo fajnie to wygląda. No oczywiście nie jest mój autorski pomysł, widziałam takie siatki wokół drzew w książce Szczepana Marczyńskiego, mojego guru od powojników, zresztą na pewno nie, nie tylko mojego. I właśnie ten pomysł mi się bardzo spodobał. Zobaczymy, czy zda egzamin, ale widzę, że już tam się pierwsze listki pozaczepiały. Na górce nad ziemnianką postanowiliśmy nie kosić. Po pierwsze dlatego, że trochę z przyczyn prozaicznych to baliśmy się, że robot spadnie, a cały czas powiem Wam, że robot koszący kosi. W ogóle nie kosimy trawy.
E, I to jest naprawdę fajne, bo przynajmniej jedna czynność odpada. E, no ale też chcieliśmy mieć taki kawałek, dobra, ja chciałam mieć taki <laughs> kawałek, e, gdzie będzie sobie wszystko rosło na dziko, gdzie właśnie nie będzie ta trawa wygalana, e, tylko będzie się działo, co się chce. I faktycznie tutaj rośnie bardzo dużo roślin, co chwila pojawia się coś nowego. E, tutaj są takie fragmenty e, łyse, tutaj trochę było mchu, trochę, no jakoś tak się to porobiło. E, ja tego mchu oczywiście nie wyrywałam, ale gdzieś tam czasami z grabiami kawałek odchodził. No i co chwila tutaj się pojawiają nowe rośliny. Ja szalenie lubię sobie przychodzić i z Google Lensem sprawdzać, co mi tutaj rośnie. E, no i też e, robię takie myki, że tu gdzie widzę właśnie taką łysą polanę, to sobie coś dosiewam, ponieważ no, w trawie wiadomo, za bardzo raczej nic nie urośnie, ale jak są łyse mie- miejsca, to dosiewam. Tutaj, moi drodzy, e, wysiałam sobie miętę, bo chcę, właśnie ja chcę, żeby ona mi się rozlazła po ogrodzie. Moja Hania po prostu uwielbia lemoniady i herbatki miętowe, więc wysiałam jej tutaj właśnie w takich różnych miejscach. Oczywiście nie gdzieś przy rabatach, nie przy ogrodniku, ale w takich miejscach bardziej, które są właśnie na, na dziko, gdzieś tam między drzewami, gdzie tylko chodzimy, ale nie ma żadnych aktywności ani nasadzeń. Wysiałam sześć odmian mięty w różnych miejscach. No i liczę na to, że mi się to tutaj ładnie powschodzi i będzie się tymi rozłogami rozsiewać dalej i będę mieć taką polanę pachnącą mięty. Kiedyś, jak byliśmy z Szymonem na grzybach, to weszliśmy na taką polankę, która była cała porośnięta leśną miętą. Słuchajcie, zapach był niesamowity, bo było wiele lat temu, ale do dzisiaj to pamiętamy. No i może tutaj mi się też uda takie coś w mniejszej skali uzyskać. Wycięłam też tutaj gdzieniegdzie chabry, rumianek, stokrotkę, bo chcę, żeby troszkę ta, jeszcze tutaj było więcej tego wszystkiego. Tutaj są pokrzywki, małe koniczyna, e, mlecze. E, tak, o i tu coś jeszcze rośnie, jeszcze nie sprawdzałam, nie wiem co to. No ale chcę, żeby było troszkę takich więcej dzikich kwiatków, jeszcze też pod kątem zapylaczy. A poza tym zawsze fajnie, jak coś tutaj sobie na dziko kwitnie. Ja bardzo lubię dzikie rośliny, więc w ogóle mi to nie przeszkadza. Nie wiem w ogóle, czy słyszeliście <laughs> o tym trendzie, mi się śmiać chcę, jest teraz taki modny trend na Instagramie, e, chaos garden, chaos gardening, że się po prostu chaotycznie wszystko razem rośliny z ziołami i tylko się sypie i się czeka, co z tego wyniknie. Powiem wam, że <laughs> ja nie, nie, nieświadomie, ale ja faktycznie y, tym trendem podążam zupełnie, zupełnie niechcący. Ja mam tutaj też takie akcje. Na przykład sobie kupuję sobie różne nasionka i tutaj gdzieś przy mam taki kamień, wokół którego jest trochę ziemi, no to tam sobie wysieję jakąś smagliczkę. E, tutaj gdzieś nasturcję, tutaj gdzieś wsadzę groszek, e, tu mnie najdzie, że właściwie czemu pod drzewem sobie nie wysadzić, nie wysiać cebuli, bo co, kto mi zabroni. I tak sobie to tak W tę majówkę Inka się ze mną wkręciła i żeśmy chodziły chyba trzy godziny i siałyśmy różne rzeczy w różnych miejscach. Kompletnie już nie pamiętam co gdzie, będziemy mieć niespodzianki, ale muszę wam powiedzieć, że to co, to, co wcześniej wysiałam, to wschodzi, więc myślę, że to wszystko tutaj powschodzi i będzie wesoło. Tutaj z kolei poszalał Szymon, przyciął wszystkie tuje z tej strony na wysokość, także jestem bardzo zadowolona. Ja nie chcę, żeby one już <laughs> rosły wyższe, chciałam trochę ten wzrost ograniczyć, bo po co mi takie gigantyczne kolejne drzewa, już ich tutaj jest i tak bardzo dużo. Także wszystkie tuje zostały przycięte od góry. Dziadek ostatnio siadł na rębak i już fajnie je wszystkie po, porębał. I teraz jeszcze ja muszę je troszeczkę tutaj poprzycinać, ale to nie wiem, może, może jednak poczekam na te elektryczne nożyce, bo powiem wam, że jakoś tymi ręcznymi przy tej ilości <laughs> to mi się to nie widzi. Tutaj słuchajcie, tak jak powiedziałam, tak zrobiłam. Jest taki kawałek takiego, takiego nie, nieurodzajnej, suchej, piaszczystej, żwirowej ziemi, więc tutaj e, sobie wysiałam zioła takie śródziemnomorskie, które lubią właśnie takie żwirowe, suche warunki, nieurodzajne. Wysiałam, co ja wysiałam, żebym ja pamiętała, hyzop, oregano, e, <laughs> i nie pamiętam co jeszcze, e, chyba, nie, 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 nie przypomnę sobie teraz, ale generalnie to takie sucholubne zioła. Zasypałam je mączką bazaltową, piaskiem i odrobiną żwirku. Zaznaczyłam granice kamykami, tak bardziej po to, żeby dzieciaki pamiętały, że w, że w to, żeby w to nie włazić. No i co? Podlewam i liczę, że to wszystko skiełkuje i że tutaj będę mieć taką drugą część ziołowego ogródka. A tutaj jeszcze Wam chciałam pokazać, jak pięknie rozkwita powojnik Little Mermaid, ma-, mała syrenka. Zobaczcie, jakie ma nietypowe kwiaty. E, Bardzo też śmiesznie wyglądają, zanim się rozwiną, bo one są takie półpełne. To on, to, no i bardzo, bardzo ładnie to wygląda. To jest odmiana, którą bardzo chciałam. O, tu jest jeszcze nawet trzeci kwiatuszek. Proszę bardzo, jak się schował. A tu zobaczcie, nawet jeszcze nie widziałam. Dopiero co się otworzyły te powojniczki, które też są jeszcze na sprzedaż. To jest akurat tła... Nie wiem, jak to przeczytać, słuchajcie, nie mam pojęcia, nie będę się <laughs> ośmieszać moim francuskim. W każdym razie e, piękne ma te kwiaty. Jezus, moje posadzone w ogrodzie jeszcze nie kwitną, a te tutaj w tych doniczkach już zakwitły. O, i tu będzie trzeci wielki. O kurde, ale powojniki to jest to, to jest po prostu roślina. Mahonia niestety skończyła już swoje show, ale na pociechę są konwalie, które właśnie teraz rozkwitły i jest całe morze bielutkich konwalii. Pięknie to wygląda.
Kola, spokój. Właśnie muszę, e, muszę nazbierać, słuchajcie, do wazonu, żeby jeszcze pachniały w domu. Także też bardzo ładnie, fajnie. Jedno skończyło, drugie zaczęło. Tu mam takie przemyślenie, słuchajcie. Dzisiaj troszkę czyściłam tą rabatę, bo tutaj było pełno e, gałęzi po moim cięciu bukszpanów. Cięcie miało miejsce w lutym, <laughs> ale dopiero dzisiaj znalazłam moment, żeby ją trochę podczyścić. E, I powiem wam, zrobiłam to tak bardzo, bardzo z grubsza. Zdjęłam tylko troszkę tych gałązek i troszkę liści dębowych e, i stwierdziłam, że nie będę jej odczyszczać bardziej, bo te liście zaczęły sobie już tam przepięknie kompostować. One już zaczęły tak ładnie podgniwać, rozkładać się, znikać i pod tym wszystkim się robi taka świetna, fajna ściółka. I miałam taką refleksję, że my to jednak jesteśmy jako ludzie trochę dziwni, że mamy taką manię czyszczenia tych rabat, tego wszystkiego, po prostu ściągania każdego listka do gołej ziemi, żeby wszystko było takie wyczyszczone, wylizane, a potem ściągamy jedną materię organiczną, a potem przychodzimy z korą i sypiemy drugą materię <laughs> organiczną zamiast tego. Jak się tak człowiek nad tym zastanowi, to to jest jakieś bardzo dziwaczne. Ale ja tutaj e, będę u siebie coraz bardziej się w tym utwierdzam, iść swoją drogą, czasami zupełnie pod prąd. Na przykład, e, wiecie, no o gustach się nie dyskutuje, ale mi się zupełnie nie podobają e, takie, co wszyscy bardzo dużo czasu na to tracą i to jest takie ważne, żeby były równe obrzeża tr- między trawą a rabatą. To jest jakiś po prostu, e, nie wiem, jak czasami przeglądam Instagram, to to jest jakiś kluczowy dla wszystkich temat. E, równe <laughs> obrzeża. Mi się to tak nie podoba, uważam, że to wygląda tak sztucznie, nienaturalnie. To jest oczywiście fajne, ale w jakichś ogrodach angielskich, francuskich, przypałacowych, a w takim e, przydomowym ogródku moim zdaniem wygląda to sztucznie. E, tak samo e, powiem wam, że już się przyzwyczaiłam do e, trawnika. Ja rozumiem ideę trawnika takiego, wiecie, jak na, e, jak na może murawie piłkarskiej prawie, jeżeli się ma faktycznie jakiś niewielki dom i tylko skrawek tego trawnika i tam jeszcze się chce mieć jakąś strefę relaksu i tak dalej, no żeby to było takie faktycznie schludne. U nas jest po prostu inaczej. Tutaj jest kawał działki, jest milion drzew i po prostu tutaj też te drzewa śmiecą cały czas, więc ja już się zupełnie przyzwyczaiłam, że w trawniku leżą gałązki, leżą te wszystkie gąsienice z orzecha, z wierzby, te takie czarne cosie z jesionu, e, żołędzie, po prostu <laughs> tutaj jest wiecznie coś. E, I u nas nie będzie takiego trawnika, trawnika. U nas będzie po prostu leśna działka. E, ten na froncie wygląda tak najbardziej trawnikowato. Powiem wam, że na razie nam się sprawdza ten patent, że robot sobie kosi i to, co skosi, zostaje na trawniku.
Uważam, że trawnik, jak na to, że nie było tutaj żadnej wertykulacji, aeracji, nie był niczym nawożony, nie był sypany azot ani kompost, nie było dosiewek, nie było nic z tym trawnikiem robione, nic i nie był ani razu podlewany, to uważam, że wygląda fantastycznie i tego się będziemy trzymać. Staramy się go nie przycinać bardzo krótko, żeby coś tutaj innego miało szansę wyrosnąć, żeby się pojawiła właśnie. Ja chcę, żeby gdzieś tu była jakaś koniczynka, gdzieś tu kawałek mchu, żeby on po prostu potem w lipcu nie wyglądał jak takie ściernisko, tylko żeby był w stanie być cały czas zielony, ładny i żeby nie trzeba było tutaj lać tony wody i sypać wiadra nawozu, bo tak jak Wam mówiłam, żadnych nawozów sztucznych i środków chemicznych stosować w tym ogrodzie nie będę. Popatrzcie, jak zmienił się żywopłot. Po prostu winorośl szaleje, winobluszcz szaleje, z każdym dniem jest go coraz więcej i więcej. Mam wrażenie, że nas zaraz zarośnie. Już nie ma tego takiego świeżego, żółtego kolorku, który miał na początku. Już zrobił się taki soczyście zielony. Liście są piękne, nieskazitelne. To jest ta pora roku, gdzie nic ich jeszcze nie męczy, żadne mączniaki, upały. Są po prostu tak świeże i jędrne, jakby wyszły spod jakiejś igły. Wyglądają cudownie, cudownie. Po prostu zawsze zaczynam dzień, jak myję zęby w łazience, tam mamy takie malutkie okienka właśnie z widokiem na front i na ten piękny kościół. I tutaj sobie zawsze zaczynam dzień, gapiąc się na ten winobluszcz i patrząc, jak on mi się <laughs> bardzo podoba. Jaśminowiec szykuje się do kwitnienia, już ma pączki, także jeszcze, jeszcze troszkę i będzie kolejne show, tym razem białe. I powiem Wam, że teraz jak przyszłam, to widzę, że niektóre młode pędy są oblepione przez mszyce. No ale zobaczcie, jemu to w ogóle w niczym nie rzutuje. Nic nie widać, żeby cokolwiek się z nim złego działo. Też nie jest tak, że wszystkie pędy. Tutaj jest taki na przykład jeden, no oblepiony mszycami, ale nie będę z tym nic robić. Niech się kobiety najedzą, niech ściągną mi biedronki i tyle. Głóg daje show, kwitnie cały na biało, a sporo tu tych głogów, więc też ładnie to wygląda. Będziemy, słuchajcie, kończyć, bo powiem Wam, że wiatr się taki zerwał, że zaraz nam głowy porywa. Dzisiaj się zmieniła pogoda, ale chciałam jeszcze Wam pokazać ostatni rzut oka na warzywnik. Kwitną groszki i no całkiem ładne i duże są już wszystkie liściaki, te wszystkie sałaty, rukole, mizuny. I tak już tutaj sporo z nich podjedliśmy, bo ja tak robię, że po prostu no, robimy zazwyczaj jakąś sałatkę do kolacji, no to po prostu idę i zrywam i wykorzystujemy od razu prosto z grządki do talerza. Wszystko tu ładnie kiełkuje, troszeczkę już musiałam chwasty powyplewiać. Bardzo ładne już są spore sałaty i czerwona, i zieloniutka, koperek, kalarepę już mocno widać, także fajnie wszystko rośnie.
No i słuchajcie, chciałam Wam, będzie degustacja, będę zrywać pierwszą rzodkiewkę. Pierwszą rzodkiewkę w moim życiu, którą sobie sama posiałam i sama teraz zbiorę. Jakąś patrzę, która największa, a chciałam, żebyście przy tym byli. Może ta. Uwaga, wyrywamy. Proszę bardzo. Jeszcze resztę zostawię na parę dni, ale pierwsza rzodkiewa już jest moja, z nasionka, moja pierwsza. To jest właśnie szczęście, kochani. Dziękuję Wam i widzimy się następnym razem. Do zobaczyska.